Chciałam zaprosić serdecznie na rekolekcję z ojcem Rafałem Huzarskim na temat organizacji czasu. Byliśmy na tych rekolekcjach 2 lata temu i ojciec Rafał fantastycznie prowadził temat, bardzo zna się dobrze na tym i dawał mnóstwo wskazówek co do organizacji czasu indywidualnego, w rodzinie, też w angażowaniu się w różne rzeczy, jak w tym wszystkim zorganizować sobie modlitwę, odpoczynek i wszystkie inne ważne rzeczy. Więc chciałam bardzo polecić ten temat. Dla wszystkich na pewno znajdą się tematy dla każdego, nawet dla tych, którzy już myślą, że dużo wiedzą o organizacji czasu, to wciąż polecam.